Зо мною заграй, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зі мною на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоби дому йшла сама. Одну любов на все життя, одну жінку до забуття і Україну до нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоби дому йшла сама. Одну любов на все життя, одну жінку до забуття і Україну до нас іншої нема.
Nie płacz, Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. Po ulicy miłość hula wiatr wśród rozbitych szyb. Patrz, poleci śliczny prawdy sens roztrwonili w grach. W półlitrówkach pustych SOS wysyłają w świat. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
Numer 35. Gratulacje, gratulacje. I teraz numer.
Czego szukasz w naszym mieście? Idź do diabła, mówią ludzie. Ludzie pełni cnót, ludzie pełni cnót. Chciałem kiedyś zmądrzeć, po ich stronie być, spać w czystej pościeli, świeże mleko pić. Ja naprawdę chciałbym zmądrzeć i po ich stronie być. Pomyślałem więc o żonie, aby stać się jednym z nich, stać się jednym z nich, stać się jednym z nich.